Siemano kolano, drodzy widzowie, dziś jest piękny dzień, piękny, ponieważ zamieniam się domami z noobem. <laughs> Nie no, tego się nie spodziewaliście chyba, co nie? Ja chyba, to była ostatnia osoba, ja, kto bym się zamienił z domem z noobem, ale postanowiłem to zrobić, ponieważ on ma teraz tak piękny dom, diamentowy dom. Pomyślałem, ja pierdzielę, no to jest piękność, więc zamienię, bo mam plan jego dach zmienić na kolor w ogóle biały. I tak w ogóle mi się podoba ten domek teraz, co nie, ten jego, więc pomyślałem, ej, zaproponuję mu zmianę. Jemu się nie podobają teraz te diaksy, więc pewnie się zgodzi. Dobra, a tutaj u mnie coś tam porobi. Zasada będzie taka, ale to już wszystko wytłumaczę u Nooba. Więc chodźmy sobie do niego, wy oglądajcie cały film koniecznie. I jeżeli nie subskrybujecie tego channelu, to ja pierdzielę, ja nie wiem, jak tego można nie robić, ponieważ ja widzę, jak nie subskrybujesz kanału. Widzę, mam dostęp do statystyk i widzę. Więc jak oglądasz i nie subujesz, to trochę mi przykro, więc zostaw subskrypcję, mordeczko. Mam nadzieję, że to zrobisz i będzie git. Dobra, a my chodźmy. O, tam jest Kati na basen. Halo, Kati!
Hejo, chodź na basen! Chodź, bo się super pływa, pogoda jest piękna, więc...
Kati, tylko że ja mam bardzo ważną biznesową rzecz do załatwienia.
Ale chodź na chwilę, no tylko na sekundkę, zobacz, jak słońce praży.
No dobra, na chwilę przyjdę.
Normalnie basen, słońce, piękna dziewczyna, czego chcieć więcej, jakieś biznesy.
No, praży. Ale masz jakieś dziwne takie bikini duże. Takie...
Haha, zapomniałam.
<laughs> Słuchaj, ja mam biznesy z Nubkiem będę przeprowadzał.
O. Jakie biznesy?
No nie wiem, możesz być przy tych biznesach, jak chcesz być.
Potrzebujesz prawnika? To idę stąd, dobra, jestem.
Potrzebuję pomocy, tak, potrzebuję pomocy.
Idę ale mam nadzieję, że to nic złego, bambanie.
Słuchaj, tam będą duże negocjacje. Zaraz zobaczysz.
W sprawie czego?
Nubek! Ej, Nubek, co ty robisz?
Nubek!
Weź się ogarnij.
Przestań! Nie!
Nub.
Weź, bo już nie wytrzymuję, już nie no przecież zakrywam to, przecież to jest ohydny dom.
Nub jeden. Brzydki ten dom taki z dirta.
To jest ohydne.
Ten diamek trochę ładny.
Nubek, zostaw to!
Ohydne to jest.
Ja mam dla ciebie lepszą propozycję.
Ale to jest
Nubie, przyznajmy się.
Tak, dasz mi znowu diaksy, nie chcę żadnych pasów. Idę, bo zakrywam to.
Nie paksy. Ale powiedz mi, Nubek, ja wiem, że ci się to nie podoba.
Zakrywam to, bo...
Nie podoba ci się to, co nie?
Kati.
Nie podoba ci się to.
Obrzydliwe.
Tak, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Obrzydliwe.
Ja ci w tym pomogę, stary. Ja ci w tym pomogę. Słuchaj, zamienimy się domami.
Tak!
Pójdziesz do mojego domku, pamiętasz, tam jest taki schowek dirtowy i tam będziesz mógł sobie też żyć i w całym moim
Co?
Tak!
domku będziesz mógł sobie żyć.
W końcu nie będę miała śmierdzącego sąsiada.
Co?
Tak! Tak! Zamieńcie się.
Zamieniamy się? Nubek, a ja przejmę to ochyctwo.
Zamieńcie się.
Przecież Nubek to zostanie, ten smród, diaksowy smród zostanie. Zobaczysz, jak zabudujesz to nawet dirtem, to będziesz czuł takie ale wali diaksami. Mówię ci.
Diaksy nigdy nie odchodzą z powietrza.
Ale daję.
No, czujesz to, nie?
Nie no, bo, ale co tam jest, masz trochę dirta jakby dać mi, bo tam masz test, ale będę mógł tam w ogóle, czekaj, czekaj. Będę mógł tam w ogóle coś zmieniać?
Stary, dam ci całą moją skrzynię z dirtem I będziesz mógł sobie nawet przerobić wnętrze na jakie chcesz.
Patrz, jak w środku w ogóle jest wszystko z dirta. Widziałeś to, Wojtek?
Ja to naprawię, ja to poprawię, widzowie, zrobimy taki remoncik.
Fuj, nie, nie, nie rób tak, bo ja naprawdę ten dom to był mój ulubiony dom. A
<laughs>
Już nie będzie, już będziesz miał
tu takie coś się stało.
Widzisz, teraz jest ohydny dom, ale chodź, ja ci zaprezentuję mój dom, Nubek.
nowy ulubiony. Ja jestem prawnikiem Bambano i wnioskuję o to, żebyś poszedł i zobaczył ten dom, bo po prostu myślę, że warto. Myślę, że warto.
Myślę, że nie zawiedziesz się, jak zobaczysz to, co dla ciebie przygotowałem z moją ekipą budowlaną, to po prostu taka masakra.
I w końcu będę miała normalnego sąsiada normalnie.
Ale ochyctwo. I zobacz, będziesz...
Nie?
Ja ci to zaraz zaprezentuję. Nubek, gdzie ty jesteś? Where are you?
Ja idę, bo taki jestem zmęczony i nie mogę biec.
<laughs> Nubek, chodź krecie. <laughs> Chodź. Na początku zaprezentuję ci pierwszą, najważniejszą rzecz. Wyobraź sobie, że budzisz się rano, co nie? I teraz patrz.
Tak.
Pierwsze... <laughs> Nie możesz tutaj wejść. Pierwsze co robisz, wychodzisz i zobacz.
Nie mogę, ja nie wiem.
Widzisz coś takiego. Widzisz? Widzisz? Schyl się, noob, schyl się.
O.
O, widzisz coś takiego.
Tak, widzę no. Widzę, widzę to, widzę to, widzę to. Patrz, co tam jest na górze.
Lama, ale nie lama. Widzisz, podoba ci się? Nubek, zamieniamy się domami?
Nubek, jako prawnik Wojana Bambana chcę ci powiedzieć, że po prostu to się opłaca, bo możesz zobaczyć, jakie to są surowce, z jakiego domu jest zrobiony ten, z jakiego surowca, z jakich surowców jest zrobiony,
Ale będę mógł budować, tak?
Nubek, musisz to po prostu się zgodzić.
z jakich surowców jest zrobiony ten domek.
No dobra, to idź. Dobra, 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 dobra.
Już?
Zróbmy tak.
Ale nie, sufit
Ale że już?
Tak.
uważaj, bo jak rozwalisz sufit, to spadnie ci na głowę piasek. To jest jedyna rzecz, której nie możesz
Dobra.
Nie, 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 nie.
rozwalać.
Dobra, ja wam powiem coś, co was jakby przekona do siebie.
Nie będę rozwalał.
Słuchaj, Nubek, w tej piwnicy jest skrzynka wypełniona cała dirtem, a on wszystko tu zostawia.
Chodź, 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 chodź.
Oh my god. Oh my god.
<laughs> Oh my god.
<laughs>
Zobacz, tutaj.
<laughs> Zobacz, dirta.
Ale dużo. Biorę.
No, zobacz w ogóle jakieś rodzaje dirta.
Uuu.
<laughs> A wiesz, co jest drugie najlepsze?
Dobra, to zostawcie mnie.
O, oj właśnie, bo tutaj jest inny dirt w ogóle.
To.
Bielica tak zwana, zobacz.
No wow!
Uuu.
Nie, no tego Nubek jakby
Bielica.
Ale dirt to dirt, super.
sam nie będziesz miał.
<laughs> Bielica.
Ale wiesz, to są różne rodzaje dirta, to tak jakbyś, wiesz, miał
Chodź, chodź no.
Uuu.
diaksy i inne diaksy.
Patrz. Tutaj będziesz miał swój schowek.
To mogę sobie, ja mogę w sumie...
Dirtowy schowek, kurczę, widzisz to, Nubek, to jest najpiękniejsza rzecz.
Czekaj, zobaczę, co to jest.
Spokojnie, ja ci tam jeszcze wypełnię to Dixon.
O, co to za syf tutaj?
Ej, to jak, Nubek? Co
Co to za syf tutaj?
Nubek, opij tą transakcję, opij tą transakcję.
myślisz o tym? Już powiedz. Nie, nie, nie dawaj mu, bo zniknie.
Sądzę, że jeżeli możesz sobie wziąć tam ten domek, bo on już tam jest skazony. Po prostu. A tu będę
A, no i ja właśnie się robi z tobą idealnie interesy.
mieć bliżej.
Wieżę będę miał. Tylko zabieraj te swoje badziewia tutaj stąd wszystkie.
Nie, nie rozwalę, nie, spoko, ja to zabiorę. Zabieram, widzisz? Pa, zabieram, zabieram.
No, wszystko, raz, raz.
Ciastka te. Zabieram, spokojnie.
A jajka rozbiję ci na głowie, patrz. Rozbiję ci jajko na głowie.
Dawaj.
Pu, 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 pu.
O. O, kurak wypadł. Będziesz miał swojego kurczaka, zobacz. Muniu puniu.
Kurczaczek!
Nie bij go! Nie bij zwierząt małych!
Jem go!
Czemu zabijasz?
Jem go!
No nubie! Zaraz cię rozwalę.
Chciałem go zjeść!
O nie, nie, nie bij go, nie bij go, nie bij go, bo...
Zaraz cię rozwalę.
Głodny byłem! Jestem głodny.
Ale małe kurczaki nawet nie dają jedzenia, no. Głodny byłeś, to mogłem ci dać jedzenie, po co tego zabijałeś?
Zabił tego kurczaka?
Ty cieciu.
No debil.
<laughs> Dobra, noob. Zostań sobie tutaj, co ty tutaj? O. Zostań sobie tutaj i już ci się podoba, tak? Zostajemy. Co, gdzie ty idziesz? Czemu nic nie mówisz? Czemu jesteś taki cichy? Jesteś noob? Żyjesz?
Nubek, nie bądź smutny.
Jestem, ale chciałem coś zjeść po prostu. Byłem głodny.
Ale to w końcu się cieszysz, czy smutny jesteś?
I byłeś smutny?
No, w sensie chcę...
Nubie.
<laughs>
No,
Co?
Czemu się od nas odsuwasz?
ale jeżeli...
Śmierdzimy?
Nie, bo jest wiedza moja, to dobrze, ale nie dotykajcie mnie. Chyba że mi dacie jedzonko i trochę dirta, to wtedy możecie, ale chciałem po prostu... O, dziękuję.
Zobacz, Nubek, tutaj masz całą skrzynię jedzenia, no tutaj jesteś bogaty po prostu. Widzisz to?
Mogę to wszystko... A w sumie, no tak, zrobiłem zapasy, to mam.
Jedz. Nauczę cię nawet robić. Bierzesz
O, wezmę sobie trochę mięska.
Żarcie?
surową wieprzowinę i wrzucasz tutaj do pieca i ci się robi jedzonko.
Ale nie, naprawdę. No bo zrobiliśmy mi tego planka. To mieszkanie jest całe śmierdzi paksami, diaksami. A ja to po prostu nie lubię, tak? Ja po prostu wolę, o, ładnie zrobić, ale potem zrobię.
Ja wiem, ja wiem.
To ja może zrobię potem, a nie wiem, jak chcesz odebrać sobie to mieszkanie, to daj, możesz wziąć w sumie. Tylko...
Nie, jak chcesz, to możesz sobie nawet, patrz, ścianę sobie zmień na dirtową. Serio.
Nie, nie, poczekaj, nie, nie, mi się podoba twój wystrój, wiesz? Ja nic na pewno nie zmienię tutaj, zostanie jak jest. Ja jestem
Tak?
Nubek coś knuje, coś mi tu śmierdzi.
dobry, tak, tak, ja naprawdę.
To dobrze, to dobrze. To fajnie, Nubek, to ja się cieszę, wiesz, bo ja już myślałem, że wszystko zmienisz na dirtowe, ale na szczęście nie zrobisz tego.
Mogę wziąć. Ale jeszcze... Mogę ci dać jeszcze z moich skrzynek na przykład to, albo taką potkę. O, mogę ci dać.
A z twoich skrzynek, no tak, no tak.
A co to jest? No tak. O, jeszcze ci dam twoje paksy. Masz sobie je wsać w buty.
<laughs>
Buty zesać.
Debilu! Debilu! Wypad!
Aaa, debil!
Ale mi powiedział.
Wyjdź stąd!
Nubek chłonie tutaj atmosferę tego domu
<laughs>
Nara!
normalnie.
No, ten dom chyba jest jakiś taki po prostu...
Nara!
Tam się ludzie zmieniają w tym domu. <laughs>
No. To tam jest dłużej niż jeden dzień, to nazywa wszystkich debilami.
No, ej, dobra, dobra, chodź, Kati, idziemy do mojego nowego domu.
Ale jesteśmy sąsiadami, teraz w końcu mogę rozwalić tą ścianę między naszymi domami.
Tak. Będziemy mieć tunel! Będzie można się odwiedzać tunelami.
Będziemy mieć tunel, ale się cieszę, w końcu nikt nie będzie śmierdział. I jest super.
Ja już mam plan. W sensie, zabiorę tam troszeczkę rzeczy z tych moich skrzynek, bo tam wiadomo, nie wszystkie rzeczy z tych skrzynek zostają od razu nubka tam tymczasowo.
Ale noob się nie skapnie w ogóle, że to ścianę dałeś.
Tak, on nawet nie użyje tych rzeczy, on tam tylko dirta będzie korzystał. Słuchaj.
Ale masz chatę.
Cały dach Zrobię biały kwarcowy i on będzie tak ładnie pasował do tego tutaj.
Do diaksów.
Ja no. Diaksowe.
No.
Chodź, od razu ten, rozwalimy te. Rozwalimy ten dirt, co tutaj ohydny jest.
No, o nie.
No, ohyda.
Dobra, to ja idę do góry. Idę do góry.
Ja myślę, że Nubek zadowolony będzie z tej wymiany.
Też myślę, że Nubek akurat nie ma nic przeciwko, ale czemu tu znowu wszystko w dircie zrobił? On ewidentnie nie może patrzeć na diamenty, naprawdę.
On jest ześwirowany, na punkcie dirta akurat to jest...
On jest po prostu inny niż my. Inny.
Teraz ściszę troszkę, bo to aż głośno mam od tego niszczenia. Dobra, pyk. Nie no, patrz, jemu się tutaj nie podobało. Taka ładna tutaj miejscówka, zobacz, będziemy mogli sobie tutaj siedzieć.
Wow! Ale tu jest bogato.
No jest bogato. A jak? Zobacz, będziemy mogli sobie tutaj siedzieć i sobie na przykład wcinać jakąś kolacyjkę przy ognisku.
Normalnie jacuzzi z diamentów.
Ognisko w ogóle w domu, lol. To tak powinno być?
Lol. Noob. <laughs>
<laughs> Więc no fajnie, widzowie.
Śmierdzi ten dach. Śmierdzi.
Zamienimy tutaj te rzeczy, sobie odrestaurujemy ten dom, magazyn, o, dach też, dach też.
Śmierdzi tu dirtem.
<laughs> A potem sobie pójdziemy, właśnie, pod kwarc sobie zaraz pójdziemy ogarnąć, a jak już ogarniemy ten kwarc, to sobie zabudujemy właśnie ten dach, co nie? Więc pięknie. A, i jeszcze na dole magazyn trzeba zrobić i przenieść moje rzeczy, no właśnie.
Wow. No, to ja ci pomogę to poprzenosić i będzie git.
Dobrze.
Poprzenosimy to szybko i gitara.
Ach.
Będzie pięknie, ale w końcu tak ładnie się zrobiło.
<laughs>
Nawet tutaj bez tego dachu jest ładnie.
Jest naprawdę zarobiście! Jest.
Ej, ten dom serio ma potencjał, tylko śmierdzi nubem, ale to się da jakby naprawić.
No. Jeszcze czekaj, z zewnątrz tutaj jest ohydny, ohydniasty dirt, zobacz. Tutaj wszędzie dał.
Ohydniasty dirt.
Ja pierdzielę, ej, no naprawdę.
Ja pierdzielę.
Nubek to jest świr dirtowy.
Noob. Ej, ale to coś też będę musiał zmienić.
Zobaczcie.
Albo na inny kolor, albo wywalić to.
Ten posąg, ja to w ogóle rozwalę, to jest brzydkie.
Tak. <gasps> Rozwaliła mi się łopata.
Oj, oj, oj. A ta szybka? No mi się właśnie też spodnie rozwaliły, chyba trzeba będzie zacząć robić itemki w ogóle.
No. Ta szybka. Trzeba zacząć sobie robić jakieś fajne itemki i będzie gitara.
Mhm, dobra.
Bo wszystko się rozwala i wszystko się jakby niszczy.
Tylko level do tego trzeba będzie, a żeby mieć level nie można ginąć.
Zdobędziemy, pójdziemy po diaksy, <gasps> pójdziemy do diaksy, po diaksy, do jaskini jakiejś, tak, tak, tak.
Tak. A, tylko trzeba pewnie się oddalić od Wojanowic o kilka tysięcy kratek, bo tu wszystkie diaksy odkryte już.
No, wszystko już jest zabrane.
Dobra, słuchaj, tutaj już jest ogarnięte. Jeszcze tutaj jakieś ochyctwo.
I chodź, chodź jeszcze, póki masz łopatę, chodź szybko, szybko.
Co? A, tutaj jeszcze masz, czy ja jeszcze to?
Szybko.
Cyk, a. Co to masz?
Szybciej, tu.
Ja, niszczymy ten mur! I jeszcze tak to naprawiamy.
Jej!
I proszę bardzo!
Tak, teraz może być.
E.
Jak tu nie ma śmierdzącego nuba, to...
<laughs> E. E zostawię. E.
<laughs> Nie, wywala.
<laughs> E.
Mi się nie podoba.
Chodźmy teraz po kwarc do nooba. Ja mam nadzieję, że w ogóle...
To prawie jakbyśmy razem zamieszkali.
Ej, czekaj, ja ten kwarc chyba miałem gdzieś już odłożony. No, prawie jakbyśmy zamieszkali normalnie. Normalnie. Da, ciekaw jestem, jak Palion zareaguje na to, na przeprowadzkę. Ej, słuchajcie, tutaj była skrzynia z kwarcem, a nie ma teraz jej.
Gdzie?
Tutaj taki kwarc był. No nie ma.
Chodź do Nuba, Nub będzie miała na pewno.
Teraz do nooba, ale to śmiesznie brzmi.
Od dzisiaj kradnę rzeczy Nubowi, nie tobie.
<laughs> Ta, właśnie.
<laughs>
Wreszcie. Wreszcie. A czyli to znaczy, że jak przeniosę te rzeczy do swojego domku nowego, to nie będziesz z niego kraść, tylko od nooba.
Mhm. O kurde! Ej, Wojtek! Chodź do swojego starego domku szybko.
Co? Już coś zmienił?
Zobacz to.
O ja pierdzielę, widzowie!
O nie! Śmierdzi dirtem.
Siemka, noob! <laughs> Jak się bawisz?
Cześć.
Nubek, jak tam ci idzie?
Co?
<laughs> No, wiesz co, Nubek, ja tylko na chwilę przyszedłem w sumie.
Ale kupsko tutaj na dole.
Tylko na
Szukamy.
Ale nie możecie przechodzić się tak do domu.
chwilę.
Co ty bierzesz z moich skrzynek?
<laughs> Nie, ale ja szukam.
Na razie wyjdź i proszę, ale proszę zadzwonić dzwonkiem, jak się wchodzi, bo zaraz tutaj
Ale
Przecież dzwonię, jak się wchodzi, zawsze to się automatycznie dzwoni.
będzie... Wyjdź! Nie, wyjdź!
on szuka diaksów, żeby ci zabrać, żeby ci nie śmierdziały.
Tak, właśnie.
Nie, ja wyrzucę je.
Nie, nie wyrzucaj.
Oddam ci je pod dom z wielkiej skrzyni.
Nie, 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 bo one są ukryte, ty nawet nie wiesz, nubie.
Ała, bo zaraz zginę, nubie.
Kurczę!
<laughs>
Kulce, Wojan, proszę wyjść z mojego domu, tak?
Dobra, już wychodzę, nara, nara, idę.
Masz?
Nara.
Będę musiał cię wyprowadzić.
Nara.
O, siłą, widzisz? Patrz.
Siema, dzbanie, nara. <laughs>
Nara, debilu.
Ej, no co jest grane? Chwilę nas tam nie było, a tam już się tak odwala?
No właśnie, tam już wszystko jest w dircie.
Ja pierdzielę, nie, ludzie.
Ja nie mogę. No.
Ja nie wiem, czy to był dobry wybór, ale no co zrobisz, no. Słuchaj, nie mam jakoś mega dużo tego kwarcu. Wszystko poszło na te, nie pamiętam już na co.
Dasz radę? Dasz radę czy nie dasz radę?
Właśnie, jest problem, nawet drewna nie mam. Kurczę, noob nic nie ma. Ja walę, ale to będzie lipa.
Dobra. Zawsze można sprawdzić u mnie w skrzynkach.
<laughs> Dobra, spoko, czekaj. Cyk, o. <laughs> Nikt nie zauważy. <laughs> Dobra.
Że co?
Nie, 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 nie.
Co zrobiłeś?
Dobra, pyk, pyk.
Zabrałeś z sądu.
Nie, nie, nie. Łe, to tylko tyle dało? Ja jestem ciekaw, jak to w ogóle będzie wyglądało. Nie, chciałem zobaczyć chociaż, jak będzie ten kwarcowy wyglądał, co nie?
Idziemy zobaczyć.
Czekajcie. Dobra, widzowie, napiszcie, czy to w ogóle dobra była decyzja, że tak sobie zamieszkałem u nooba.
Chyba dobra, mi się wydaje, że dobra. To jest zmiana otoczenia, ja w końcu mam fajnego sąsiada. Nikt mi tutaj nie będzie truł wszystkiego, co się da dookoła.
<laughs> Sąsiad. No, tylko muszę tutaj, no, odwalić ładnie, ładnie robotę.
I
Słuchajcie, zrobię tutaj tak ładnie właśnie, w ten sposób, tylko... No nie, to chyba będą musiały być bloki, chociaż może i półpłytki. Znaczy, pół bloki. O, ja spadłem. Dobra, sprawdźmy, jak wygląda takie białe. Ej, no, w sensie...
fajnie. Z tym drewnem coś nie tak.
No, z tym drewnem nie pasuje. A gdyby zamienić właśnie to drewno?
Drewno na ten kwarc, no.
O ja!
Wtedy by było ładnie.
Przecież ten dom ja... Dobra, robimy to.
On by był wart więcej niż twój dom, stary.
Tylko że ja wiem co wtedy. To wtedy dach trzeba będzie też z diaksów zrobić, tak mi się wydaje.
No to zrobimy tak z diaksów. Będzie git.
Ale nie wiem, czy ja mam tyle diaksów. Bo już nie zostało mi jakoś mega dużo.
No dobra, no może zrobię ci jakąś małą pożyczkę.
Pożyczka diaksowa kationo-bombowa. <laughs> Dobra.
Myślę, że dogadamy się na jakiś duży procent.
No. No i git.
<laughs> Ja ci pożyczę na przykład...
Procent 10 milionów złotych dziennie.
Pożyczę ci 10 staków, a ty mi na przykład oddasz 30. Myślę, że fair.
Tak, na pewno fair.
<laughs>
Dobra. Pomóż mi rozwalić ten.
Trzeba umieć robić biznesy. Ja robię tutaj, patrz, op i tutaj zniszczę.
Dobra, dobra. Tutaj głównie z przodu, bo chcę zobaczyć, jak to z przodu będzie wyglądało.
Bambano, robię z przodu, robię z przodu.
Rep, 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 dobra. I zaraz sprawdzimy, widzowie, czy to będzie dobre. No nie, co tu się dzieje? Dobra, pyk, pyk. Kwarc jest piękny.
Dobra, let's go na dół. Let's go.
Kwarc jest piękny.
Wow! Jak dla mnie to będzie wyglądało, no.
A to co to? Ta? Lepiej?
Na pewno jak to drewno wszędzie pozamieniamy, no bo tutaj to tak trochę...
<laughs> Ta, bo jeszcze będzie potrzebne, zaraz tutaj zamienię. Ja chcę cały przód właśnie zamienić, żeby to fajnie wyglądało.
Wow!
Ciekaw jestem, jaka będzie też reakcja Nubka, jak on to zobaczy, że tak się pozmieniało.
Pewnie powie, ale brzyd.
Ta. No, no, widzowie, to jest Nubek, więc to nie ma nawet co się w ogóle dziwić i zastanawiać.
Będzie mówił, ale to jest...
Dobra, pyk, jeszcze tutaj. A, tutaj były całe bloki.
Okej.
Nie.
Ja też zrobię na przykład jakiś schodek, może na przykład.
Nie całe. Pyk, dobra, pyk, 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 pyk. Ale to będzie koks!
Wizualizacja normalnie.
Dobra, widzowie, to będzie najpiękniejszy po prostu ever domek cały z diaksów. No ja jeszcze takiego domku z diaksów nawet nie miałem, powiem ci, Katiano.
Wow, naprawdę. Ja nie mogę, ej, ale zejdź zobacz chociaż.
Dobra, za chwilkę, za chwilkę, bo chcę jeszcze tutaj dokończyć te ścianki.
Ja nie mogę. No tutaj będzie ci brakowało pewnie tego kwarcu, ale zdobędziemy i będzie...
I już będzie zupełnie. Tak. Trzeba do netheru pójść, ogarniemy kwarc, a tam szybko się kwarc ogarnia, więc chwila, moment. I nie wiem, czy kilof ze szczęściem daje ten kwarc w netherze, nie mam pojęcia, ale sprawdzimy. Dobra, pyk, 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 dobra. Ja już powoli to widzę tak kątem oka.
Chodź tu, no chodź, bo sobie zniszczysz całą... Wow.
Już.
Zniszczysz sobie całą reakcję. Chodź.
Już, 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 no tylko to dokończę jeszcze. O, pyk, już, o! No już spadło.
Dobra, Bambano.
Pyk, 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 pyk. Ostatnie dwa.
Let's go.
Pyk, pyk, pyk.
To są trzy. Widzę wszystko.
Patrzymy, patrzymy, widzowie.
Chodź. Wow.
Uuuu, to jest najbardziej prestiżowy dom na świecie!
No, jest dobry.
To, no, to jest totalny wygryw ten dom.
Mocny.
Ja pierdzielę.
Dobrze, że mam tutaj przejście, czyli prawie jakbym tam mieszkała. <laughs> No.
No. Ej, zobaczcie, ludzie.
Jest mocne.
Co tu się odwaliło właśnie w tym momencie? Dobra, powiem wam tak. Zamienimy jeszcze to oczywiście na kwarc. To będą kwarcową tym.
No tu ci jeden schodek właśnie zamieniłam ci jeden schodek, żebyś zobaczył chociaż tak na początek.
O. Tutaj będzie żelazne drzwi w ogóle będą, więc też białe. To zamienimy na kwarcowe filary, więc będzie też lepiej.
No. Tak! I właśnie tutaj te słupki też, nie? Na filary może.
Tak, tutaj, no będzie po prostu, no pięknie. Ale to już w kolejnych odcinkach. Drodzy widzowie, napiszcie, czy to była dobra decyzja, że się zamieniłem z nubkami domem.
Z nubkami.
Moim zdaniem może być dobra. <laughs> Z nubem, z nubkami, ta.
<laughs>
No i trzymajcie się. Życzę wam szczęśliwego dnia i wbijajcie na wojanshop.pl.
Nara!
Dzięki, elo, pół.